Okej. Witajcie w moim odcinku. Remek. Okej, więc teraz gr... gram. Okej. Ja! Nie ci... Okej. Moje imię Remek jeden jeden. E, da, dawać mi tu nie... Dawać mi tu nie cheaterstwo mnie.
Ja!
Już.
Już, okej. Mam Okej, okay, tato, już. Co się stało? Co się stało? Eee, to ty, krowo, to ty, krowo! Mu, mu! Zaczarowana krowa! Mu! Dobrze ci tak. Okej. Moc ręki!
No czemu płaczesz?
Moc ręki!
Czemu płaczesz?
A gdzie machnąć ręki?
Moc ręki!
No to tu machaj, machaj, no.
Moc ręki! O, nie dosięgnę.
Machaj ręki, ale tu.
Skoczę! Moc ręki!
Ale ja jeszcze pa.
Moc ręki! Okej.
Minuta została. Pośpiesz się.
Już. Więc.
A to jest Remka.
Moc ręki!
Zaraz.
Moc ręki! Oto jest mot... Oto jest moteczkę kilof. Motek kilof. Motek kilof. Okej. Drugi, mam dwie ręce.
Chyba jakiś creeper tu idzie. <laughs>
Nie.
Albo zombie.
Okej. Teraz craft, crafting.
Pół minuty.
Pie, piecyk.
Nie.
Cyk. Skrzynka. Łóżek. To, no. Tato mi tego przeszkadza.
Wiktor, Wiktor, daj mu, oddaj mu to.
Zostawimy.
Ja zrobię jutro.
Schowamy do skrzynki i łóżeczko. Już, tato.
Już koniec.
To, to jeszcze tylko tato. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę do więcej filmów. Zostawcie do nagrania i na razie i cześć.